Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się kolejny odcinek, ale moi drodzy, nie z Brawl Stars, nie ma momentów, jak widzicie, dlatego że moi drodzy, no teraz po prostu jako że są święta, to też nie nadążymy zrobić tyle momentów, żebyście mieli codziennie, ale ostatnio, moi drodzy, zacząłem sobie grać znowu w piękną, niesamowitą grę, czyli Fall Guysa, moi drodzy, i w Fall Guysie po pierwsze dali nowe mapy, to jest spoko, po drugie dali miliard nowych skinów, gdzie i tak już mam nieskończoności ilości, co ja gadam w ogóle, no nieważne, wiecie jak wygląda moje konto, mam człowieku skinów tyle, że codziennie mógłbym grać innym przez cały rok. I moi drodzy, wprowadzili również rankedy. No i to już mnie bardziej zaciekawiło. Takie rankedziki, moi drodzy, jak najbardziej są fajne i aktualnie mam poziom brąz 3, więc postanowiłem, że fajnym odcinkiem na powrót Fall Guysa, może, może nie, zależy jak wam się spodoba, będzie odcinek, gdzie wbijam sobie srebro, czyli czwartą rangę. Nie jest to ciężkie, wydaje mi się, co chwilę dostaję plus 50 punktów, więc wystarczy, że dwa razy dojdziemy do finału i będę miał, moi drodzy, wbite srebro. Potem jest złoto, as, gwiazda, super gwiazda. Wydaje mi się, że nawet z taką długą przerwą byłbym w stanie właśnie dojść do tego poziomu, moi drodzy, czyli właśnie super gwiazdy. Czy mi się to uda? Nie wiem. Musiałbym poznać nowe mapki, bo te nowe mapki są... Kurde, no niektóre są spoko, a niektóre są takie, że nie do końca jeszcze ich umiem. Na przykład jest taka finałowa mapa, gdzie trzeba unikać kule. Dobra, to trochę dziwnie zabrzmiało, ale no <laughs> wiecie o co chodzi. To ona jest trochę dziwna. Na przykład te pokrętne pieczary to jest nowa mapa, ja nie kojarzyłem, gram może na niej, nie wiem, trzeci raz. Ale idzie ugrać, więc dajcie znać w komentarzach, czy gracie w Fall Guysa, czy graliście w Fall Guysa, czy chcecie powrót Fall Guysa, czy chcecie jakieś Fall Guysa raz na jakiś czas na live'ie, chociaż no na live'ie, no to teraz mamy co robić, są rankedy w BS-ie, zaraz nowy sezon, no to trzeba będzie wbijać, trzeba wbijać skrzynkę co miesiąc. Gram jeszcze na tym koncie z pierwszym levelem, czy tam brakuje czasu, <laughs> żeby w tyle w tego BS-a grać, ale może raz na jakiś czas jakiegoś Fall Guysika się pyknie, a jak nie, to czasami jak mam chwilkę, to sobie właśnie coś zagram i może jakiś odcinek wtedy się pojawi, więc koniecznie dawajcie znać w komentarzach. Tutaj jest to przerobiona trochę mapa moim zdaniem z tymi drzwiami, co się otwierało, bo już nie widziałem jej dawno, więc może niektórzy z was kojarzą, pewnie większość w sumie kojarzy. I zauważyłem, że na tych ślizgających się gównach to trzeba jak najbardziej się rzucać do przodu, tak. Na te plecy! Wstaję, dobra, udało mi się, myślałem, że już spadnę. Więc o tak jest najlepiej. No ty menelu, no chłop mnie prawy prosty mi walnął. Co za gówno. Dobra, nieważne, przechodzimy sobie tutaj, te kulki są wkurzające. Ogólnie ta mapa jest dosyć długa, tak mi się wydaje przynajmniej, że w porównaniu do tych starych mapek to ona jest w miarę długa i troszeczkę trwa.
Kula, żeby mnie... Dobra, jakby mnie dotkła ta kula, to bym się chyba popłakał, nie? To jest trochę wkurzające, ale szczerze mówiąc mam w miarę już dobry właśnie trik, żeby przechodzić na ukos. No a te skurczybyki się rzucają cały czas. Tutaj, moi drodzy, jak się uda mi schować, dobra, będzie super, to trzeba na dwa razy, na raz się nie schowacie, to wam od razu mówię, że na raz się nie schowacie tutaj, dobra. No i teraz powinienem już przejść dalej. Bardzo dobrze, przeskakujemy to, cyk, lecimy sobie tutaj, dobrze, że mi to na łeb nie spadło. To się kręci, jak to już jest w połowie, to i tak można skakać, pięknie, przechodzimy sobie tutaj, pyk, przeskakuję to, wbijam się na tą trampolinę, bardzo ładnie, jesteśmy tutaj, no i przechodzimy jako, moi drodzy, numer 4, więc wydaje mi się, że dosyć spoko. Mamy też jakieś emotki, jakiś człowieku cześć, heja, baja, coś tam, nie <laughs> wiem o co chodzi, więc ciekawy, ciekawy, no troszeczkę pozmieniali tego Fall Guysa, więc moim zdaniem na plus, czy wróci do łaski Bożej i będzie dużo osób w niego grało. Wątpię, wątpię, ale ja sobie chętnie teraz te rankedziki pykam i może tą super gwiazdę osiągniemy. A czy z tego nagram odcinek, czy nie, no to już zależy od was, czy właśnie taki odcinek z Fall Guysa wam się spodoba, więc no łapeczka w górę, oglądajcie do końca, komentarz, wiesz o co chodzi, wariacie. Kolejna mapa. Kolejna mapka, moi drodzy, musimy dwa razy dojść do finału. Na razie mamy drugą mapę, zakręcona fabryka. No to jest stara mapa, bardzo dobrze mi znana. Co tu można zrobić? No, przegrać niefartem tak naprawdę. Tutaj mało jest jakiegokolwiek skilla, czy jakichś skróconych człowieku trików i tak dalej. Na pewno nie polecam stać na środku i bardziej u góry, bo wtedy widzicie wszystkie guziki. A tak to zobaczymy co z tego wyjdzie. Fajnie by było to przejść, bo wtedy już mamy trzecią rundę i im więcej rund się przejdzie, tym więcej punktów się dostaje na rankedach. Gdzie mnie respi? Gdzie mnie respi, moi drodzy? Zrespi mnie u góry, bo już widzę się z daleka. Więc mnie respi u góry, a może się gra nie bugować. Dobra. Od razu za mną jest guzik, tam jest na ukosie. Dobra, spróbuję po tego na ukosie, ale wątpię, żebym właśnie tam zdążył. Więc może stańmy sobie bardziej tutaj i popatrzmy co gdzie jest. No tam, o, widzicie, idealnie, moi drodzy, się tutaj zrespiło. Na ten sobie skaczemy, już mamy dwa, więc jest dobrze. Następnie pasuje wbić się znowu do góry. Najlepiej jest do góry się wbijać. Dobra, pyk. Nie jest źle, nie jest źle, moi drodzy. Gdzie my mamy jakiś guzik? Tu mamy guzik, ale niestety ziomal go kliknął. Tu jest guzik, ale też ziomal go kliknie. Ja tu sobie kliknę kolejny. Mamy trzy widzowie, więc uważam, że jest naprawdę bardzo dobrze. Jeden ziomal już przeszedł, tam już zdążę kliknąć. Tu nie zdążę! Dobra, tego mam. Tego mam, dobra, pięknie i czekamy na ten. Czekamy na ten, moi drodzy, i powinienem przejść. Czekamy na ten i powinienem przejść jako drugi, więc powiem wam, że no naprawdę jest klasa, klasa, no proszę państwa, stare mapy, stare mapy, Panda Prime, Panda Casti Prime, nie no w sumie, nie no trochę był Panda Casti, Panda Casti był troszeczkę jak był Fall Guys Prime, ale w Fall Guysie to jestem dalej w Prime, tak, proszę państwa, bym tu wrócił po 5 latach i nadal bym wygrywał giereczki, więc czekamy na kolejną mapę, bo bambiki jeszcze przechodzą i widzimy się w trzeciej mapce. No i mamy, moi drodzy, kolejną mapkę, nowa mapa, wystarczy wejść na samą górę i się utrzymać 30 sekund właśnie w tej strefie. Mapa ciekawa, na pewno trzeba zebrać, moi drodzy, te jakieś, człowieku, kurczaki, bo one fajnie wybijają.
I to się przydaje. Jak mamy tego kurczaka, to jesteśmy szefem generalnie. Więc fajnie by było, jakbym sobie tego kurczaka wziął. Dobra, super. I teraz się mogę wbijać tam i człowieku wywalam tych wariatów. Siemano, nara. Dobra. Wywalacie, wywalacie stąd wariaty. Nara, siema, ty wylatujesz. O kurde, nie, sam spadłem, co za debil. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, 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 dobra, odklejka, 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 odklejka. Mam dopiero 10, mam dopiero 10, mam dopiero 10, mam dopiero 10 sekund. Trzeba się tam wbijać, mam jeszcze dwa te kurczaki. To akurat w miarę spoko. Teraz muszę się tam wbić i się utrzymać w miarę długo, bo inaczej będzie, widzowie, problem. Będzie inaczej problem. O kurde, nie trafiłem ziomali tym. O tym NL. Dobra, nie wywalił mnie, nie wywalił mnie daleko. Mam 15. Mam 15. Siema. Ale wywaliłem chłopa, człowieku, on chyba z mapy wyleciał. Dobra, jest dobrze, 22, 23, 24. Ty menelu, no i znowu mnie zrzucił tak nisko. Nienawidzę tego, nienawidzę tego chłopa. Nienawidzę tego chłopa, 3 miejsca jeszcze są. Ja tam muszę się utrzymać na 2 miejsca są, proszę. Proszę, wrzuć mnie tam, wrzuć mnie tam, ostatnie miejsce. No nie, wiedziałem, że tak będzie. Co za śmieć mnie wyrzucił. Kurde, no mało brakło, mało brakło. Ile dostaniemy punktów? Dostaniemy, widzowie, punktów, zaraz zobaczymy. Chyba 30 czy coś takiego, no jakbym doszedł do tej kolejnej rundy, to już bym miał 50. No a tutaj niestety chyba dostaniemy 30 punktów. Uwaga, uwaga, mamy, moi drodzy, punktów, uwaga, chyba 30, tak, 30, no to jeszcze jest nam potrzebne 70. Chyba trzeba byłoby wygrać grę, żeby to wbić od razu jedną giereczką, więc jeszcze dwie giereczki najprawdopodobniej. Kurde, no myślałem, że 50 mi się uda, no niestety się nie udało się, więc lecimy dalej. Dwie rundy za nami i znowu mamy taką samą trzecią mapkę, czyli oczywiście nawalanie się kurczakami na górze, więc zobaczymy, jak tym razem mi pójdzie, moi drodzy. Przychodzi nas 9, a jest nas chyba 14, więc w sumie nie za dużo odpada osób, więc jakbym, moi drodzy, teraz odpadł, to by mi było dosyć smutno. Dobra, wziąłem idealnie tego kurczaka, człowieku, jestem goatem. Ajajajajaj, jestem głupi, jestem, człowieku, debilem, a nie go... No dobra, jestem upośledzony, jestem upośledzony, przysięgam. Jestem tak upośledzony, to było takie free. To było, człowieku, takie free, nie? To było takie free, moi drodzy, żeby tutaj wbić tyle punktów, to ja musiałem spaść. No to już jest GG, oni tam mają tyle tych punktów nasrane, że to już jest, widzowie, bez szans. No wiedziałem, jeszcze spadnę. Dobra, daj mi na to, daj mi na to. Dobra, super, przynajmniej tyle. Wywalam was, człowieku, nara. Siema, siema. Kurde, nie, proszę, wejdź. No dlaczego? Dlaczego ja cały czas na co spadam? Dobra, to jest, widzowie, już bez szans, imo. To już jest bez szans. Jedna osoba niby tylko przeszła, mam 11 sekund. To jest niemożliwe, żebym ja aż tyle tam tych sekund naklepał. Wydaje mi się, że to już jest, widzowie, znowu pograne. Ale zobaczymy, mało osób tu stało. Mało osób tu stało, więc może akurat się uda. Zobaczymy. Dobra, siema. Wywaliłem temu ziomalowi. Dobra, tutaj przeżyłem 19, 20, moi drodzy, 21. Kurde, wywalił mnie. Wywalił mnie i to dosyć mocno. Ale może wstanę na to. Dobra, super. I teraz bym się na to ustawił. Pięknie.
Trzy osoby jeszcze przechodzą. Dwie osoby, dwie osoby, dwie osoby, dwie. No nie, no znowu byłem tak blisko, no z 6 sekund mi brakło. No i znowu 30 punktów tylko, no nie wytrzymam. Dobra, lecimy dalej. Mam nadzieję, że ta kolejna runda to już będzie ta, w której bije to srebro. Bo już mnie wkurza ta gra, człowieku, ja na srebrze nie mogę dojść do trzeciej rundy, co to ma być? Nie no, powiem wam, że jak będą dawali takie OG mapki, to ja na luzie to człowieku przechodzę jako pierwszy. To mi się podoba, moi drodzy, ale no kolejne, żeby były spoko i lecimy po finał. Jest i OG mapa Mazowiec się chyba nazywa, jak jeszcze jest Mazjowiec, dobra, nieważne. Tak czy siak, moi drodzy, tutaj, jak wiecie, kiedyś, no naprawdę byłem mistrzem świata, tu znam wszystkie triki znam na tej mapce. Nie ma wiatraka na koniec, więc spoko, no myślę, że bez problemu to przejdę. Jak na tym odpadnę, widzowie, to wstyd, naprawdę, naprawdę wstyd, bo tutaj jak się nie zakwalifikuję w top 5, to ja się skończyłem. Panda Prime się skończył, moi drodzy, oficjalnie. Tutaj zawsze nie lubiłem skakać po tym gównie, tak szczerze. <laughs> Jakieś upo się już odpadły. To jest najprostsze, co może być, bo wystarczy, moi drodzy, skakać na bokach. Więc tu aż ciężko jest odpaść. Dobra, pięknie. Mamy huśtawkę, huśtawkę bez problemu przeskakujemy, cyk, tutaj lecimy zawsze w ten sposób. Tutaj skaczemy dwa razy, pięknie podskakujemy, przechodzimy tą pięść. Wbijamy się tutaj, dobra, poczekamy sobie bez problemu, cyk, kolejna się tutaj skończyła, przeskakujemy tutaj. Na ukos, moi drodzy, bardzo dobrze, wjeżdżamy kręciołkami, pyk, pyk, pyk. Tutaj, moi drodzy, sobie zawsze przechodzimy, bo ja nigdy nie lubiłem tutaj skakać. A jak się przechodzi, to na spokojnie można iść. Tutaj nie ma tych, moi drodzy, wybijaczy, więc lecimy bokiem i się boostujemy tymi tutaj jeżdżącymi pachołkami. To sobie przechodzimy bez problemu. No serio, akurat mi zamknęli. Dobra, w sumie dobrze, <laughs> dobrze mnie wybiło. Nie taki był plan, ale jest ok. Podskoczyłem sobie dwa razy, moi drodzy. No i lecimy. Zaraz będziemy chyba mieli pierwsze miejsce, bo wydaje mi się, że jeszcze nikt nie doszedł do końca. Pyk, lecimy sobie tutaj. Niech nas jeszcze odbije może. No coś nas źle odbiło, moi drodzy, ale się odbijmy od tego. Pyk, dajemy boosta i wjeżdżamy jako pierwsi, moi drodzy. Dwie mapy z rzędu jako pierwszy. To jest przeznaczenie. To znaczy, że ja wygram tą rundę na koniec dzisiejszego odcinka. What? Jakim cudem tylko 4 osoby przeszły? Nie, to jakieś bumpiki są, ewidentnie. No jestem ciekaw, bo teraz będziemy mieli na pewno rundę finałową. I czy to oznacza, że ja dostanę plus 50, czy jednak plus 30? Epickie obręcze. Nie, to nie może być finał, to nie może być finał. Ile osób tu niby przejdzie? Beka będzie, jak tu przechodzą, moi drodzy, 4 osoby, a jest nas 4. Tyle jest kółek, że to bez problemu powinienem przejść, tak szczerze, tylko nie wiem, ile ludzi przejdzie. Czy przejdą dwie, czy przejdą cztery, czy przejdą trzy i tylko jedna z nas odpadnie, zaraz się dowiemy. Dobra, tu już mam od razu dwa free kółka, trzy osoby przechodzą, dobra, czyli trzeba jak najszybciej, moi drodzy, się tu wbijać. Dobra, mamy jedno kółko.
Lecimy sobie tutaj, ja będę polował raczej na złote, bo wydaje mi się, że jak zgarnę złote, to już wtedy będzie w miarę luz, moi drodzy. A tutaj co my widzimy? Widzimy złote kółko, które się obkręca i czekam, aż się tylko obkręci w dobrą stronę. No ty menelu, ty menelu, ty menelu, jak on będzie miał złote, to ja przegrałem. Jak on będzie miał złote, to ja przegrałem. Gdzie jest złote? Dobra, złote się tutaj pojawiło, no nie ma szans, że będzie miał złote. Dobra, dziękuję bardzo, przechodzę. Bardzo ładnie, moi drodzy, ale już się stresowałem już tutaj, człowieku. Mało co brakło i by to przeszli przede mną. No szkoda, że ten ziomek mi zabrał. Jeden z nich odpada, obstałem, że tego bez skina. Nie, jednak on został, moi drodzy. Lecimy top 3. Top 3 w finale, proszę heksagon, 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 heksagon. Please, tylko nie jakiś nowy finał. Jest, dobra, najlepszy finał, jaki może być. Ja tak kocham heksagon. Tutaj to w ogóle jestem mistrzem świata, widzę, naprawdę, no nie ma lepszej osoby ode mnie na polskim YouTubie na heksagonie, no szanujmy się, tak. No każdy to wie, moi drodzy, więc sobie oczywiście już skaczemy po tych na samej górze, bo dlaczego by nie? Oni pewnie tam zaraz spadną, tak jest, ja sobie, moi drodzy, tutaj przeskakuję. O, ja tu będę tyle skakał, że się mapa skończy, to ja wam gadam, moi drodzy, ja tu tyle razy będę skakał, że tu się mapa dosłownie skończy, niech se oni tam biegają. Ja sobie na spokojnie będę, moi drodzy, tutaj skakał i zobaczymy, co oni tam wymyślą. W sumie jakby ktoś zleciał na sam dół, zrobił dziurę, to też nie byłoby najgłupsze, ale wydaje mi się, że lepiej jak, moi drodzy, właśnie sobie będę skakał tutaj. Dobra, oni już wszyscy spadli niżej, jestem na samej górze, więc jest bardzo dobrze, bym powiedział.
A few moments later.
No nie ma opcji, że ja to przegram, nie wierzę, że ja to przegram. Im braknie kafelków po prostu na dole, jak oni spadli na sam dół, to im braknie kafelków, a ja po kolei będę niszczył każdy poziom, więc no wydaje mi się, że to jest free. Wydaje mi się, że to jest naprawdę free, więc no jak widzicie, srebro wbijam w przepiękny sposób, wygrywając na heksagonie, no stare czasy się przypominają. No i dawajcie znać, czy chcielibyście właśnie kolejne odcinki, gdzie na przykład wbijam złoto, potem wbijam tam, nie wiem jakie są już kolejne. No wiem, że na samym końcu jest super gwiazda, więc szczerze wydaje mi się, że byłbym w stanie wbijać tą super gwiazdę. Czy mi się uda? Zobaczymy, ale jak troszeczkę pogram i pogarniam nowe mapy, to myślę, że bez problemu, bo na starych mapach to jestem goatem. Goatem jestem, widzowie, na starych mapach, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i niech oni już tam padają, bo człowieku ta mapa będzie trwała w nieskończoność. Ja powoli sobie niszczę wszystkie kafelki tutaj u góry. Oni są gdzieś na dole, oni są gdzieś pode mną. Beka, który z nich już jest na samym dole. Wydaje mi się, że jest, bo chyba widziałem tam, że już rozwalałem tą najniższą. Tak, oni już są chyba na samym dole. Oni już są chyba na samym dole, więc wydaje mi się, że to jest, moi drodzy, no pewne zwycięstwo. Zdziwię się, jak tego nie wygramy. Naprawdę zdziwię się, jak tego nie wygramy, bo zobaczcie, jaką mam dużą platformę pod sobą, tą pomarańczową. Oni dosłownie spadli od razu na sam dół, więc no naprawdę wątpię, żebym tutaj, moi drodzy, odpadł. Wątpię, żebym tutaj odpadł. Pyk, dorzucamy się tutaj pięknie. No i na spokojnie, na spokojnie sobie niszczymy kolejny kolor. Nad nami jest wszystko zniszczone. Jak najwolniej się dało, znaczy mógłbym się jeszcze rzucać, ale no naprawdę już tak wolno to niszczę, że wątpię, żebym, moi drodzy, tego nie wygrał.
Na spokojnie sobie to niszczymy i już jeden ziomeczek odpadł, zaraz pewnie odpadnie drugi, a jestem dopiero na chyba trzecim kolorze, więc no easy, easy, widzowie, no to było tak proste do wygrania, że no nie dało się prościej, nie dało się prościej, mam zwycięstwo, emotka za wina, naprawdę dowalona, moi drodzy, którą tutaj mam. Zobaczcie, no jest mocno, jest mocno, nie ma co się oszukiwać. Mój stary OG skinek, czyli oczywiście, moi drodzy, czapka bokserska, złote rękawice. To jest to i uwaga, ile dostaniemy punktów? Chyba 75 i kolejną koronę. I mam prawie chyba 39 poziom w tych koronach, tak mi się wydaje. Okej, wydarzenie, jakiś ten z wydarzenia, spoko. No i zobaczcie, złoto, złoto, potem ledwo co przeszedłem i na końcu heksagon, no to free winek plus 100 punktów aż dało. Dzięki czemu wbijam sobie w tym momencie srebro na rankedach w Fall Guysie. No i mam nadzieję, że niedługo wbijemy sobie, moi drodzy, złoto. Nie wiem, ile teraz punktów potrzeba, za 150 na kolejny poziom. Tak, 150, ale to jest proste, to jest naprawdę, widzowie, proste póki co. Więc myślę, że to złoto też bez problemu bym sobie wbił. Fajny kolor oczu, podoba mi się. Można to jakoś fajnie zgrać z kolorkiem i zobaczcie, wbijamy właśnie kolejny poziom, prawie już 39 na koronach. No gdybym cały czas grał w Fall Guysa i nie robił nigdy przerwy, to myślę, że już na spokojnie bym miał bardzo wysoki poziom. Potem jest złoto, as, gwiazda, super gwiazda. No złoto bez problemu, as, gwiazda, myślę, że też bym dał radę. No i tutaj jakiś fajny skinek, jakieś te rzeczy. Na pewno to jest do wbicia, moi drodzy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że tak, łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!